Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będzie top pięć herbat ostatnich miesięcy. Super ciężko było to wybrać. Naprawdę super ciężko było to wybrać, zważywszy, że ja piję y, już może nie w takiej ilości litrów jak kiedyś, ale rodzajów różnych piję nadal w opór. Mam pięć herbat, z czego cztery są bezkofeinowe, więc jak ktoś takich potrzebuje, to znaczy bez teiny, wiecie, w sensie to są jakieś takie mieszanki ziołowe, a nie... Albo, o, to się nazywa herbatka. Jak nie ma tam liści herbaty, to wtedy się mówi herbatka na to, o, więc mam coś takiego. Przy czym dwie to w ogóle wypiłam i mam tylko puste opakowania po nich, <laughs> ale i tak są godne polecenia, więc się dzisiaj w tej sprawie spotykamy. Wiem, że bardzo dawno już nie było takiego odcinka, ale w sumie mam jeszcze parę innych rzeczy do polecenia, więc może nagramy w niedługiej przyszłości kolejny. Zacznę od tej rzeczy, za którą najbardziej tęsknię. Wypiłam do zera, nie? Do zera. Po prostu nie ma jakby jednego jakiegoś okruszka. Wszystko tutaj było wyżłopane. I to już kilka tygodni temu mi się ona... Sk- nie tygodni, to już chyba będzie... No dobra, kilka tygodni to może być też kilka miesięcy. Nie będziemy tutaj w obliczenia brnąć, bo jak wiemy, nie jest z tym najlepiej u mnie. Kupiłam to przy okazji, jak zamawiałam jakieś rolony i chyba balsam na lekki oddech albo balsam na przeziębienie, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to jest produkt marki Hebda, czterech alchemików, suplement diety w formie herbatki. I powiem tak, to jest mieszanka ziołowa, która miała pomagać na górne drogi oddechowe i miała pomagać na jakieś takie, na, na podniesienie odporności po prostu, żeby człowiek się nie czuł tak, jak ja się czuję dzisiaj, czyli żeby było bez gorączki i w ogóle. I powiem wam tak, póki to piłam rzeczywiście według tych zaleceń, że tam jedna płaska łyżeczka na tą taką większą filiżankę, pięć minut to się parzyło i wypijało się jedną porcję każdego dnia, to rzeczywiście naprawdę się trzymałam super. I szczerze mówiąc, wiele innych rzeczy też robię, żeby tą odporność wspierać, ale w tym roku faktycznie mam poczucie, że to była rzecz, która mi bardzo pomogła. Niestety muszę teraz zrobić sobie od tego przerwę, bo mam leki nasenne od psychiatry, a tutaj jest informacja, że nie wolno tego z takimi produktami łączyć, więc musiałam sobie zrobić pauzę. Jeśli chodzi o ten suplement, no to powiem tak, znaczy o tą herbatkę to powiem tak. Bardzo mi się podobało to, że zioła były dość drobno, no nie wiem, czy zmielone to może złe słowo, były dość bardzo, do, dość równomiernie rozdrobnione. O, to jest to słowo, którego chciałam użyć. Bo wtedy mam taką pewność, że jak nabieram na płaską łyżeczkę, czy tam po prostu nabieram na łyżeczkę, to dostanę tyle, ile potrzeba tych różnych rzeczy. Bo czasami jest tak, że jak się kupuje mieszankę ziołową, to niektóre liście są takie ogromne, niektóre liście są jakieś tam super drobne, niektóre to jest w ogóle pył i człowiek wsypuje i za każdym razem to i smakuje inaczej i pewnie wtedy też działa inaczej. Ja bardzo mocno czytam też ulotki, jak dostaję jakieś leki, bo Z ziołami co trzeba trochę uważać, żeby nie połączyć tego, czego nie trzeba łączyć ze sobą, albo jakieś tam, wiecie, niepożądane skutki uboczne i w ogóle, więc zawsze zwracam uwagę. Tutaj jest fajnie, bo na opakowaniu jest napisane, co z tym trzeba robić, a, a czego należy unikać. Ja bardzo, bardzo lubię ten produkt. Raz, że faktycznie zauważam działanie. Dwa, że to jest trochę dla mnie na tej zasadzie, że ja to wypijam i to jest mój taki ostatni już napój przed snem, przed wieczorem i ten zapach i smak też kojarzy mi się właśnie z takim troszeczkę wyciszeniem. Mogłoby być dla mnie trochę mniej cierpkie, ale tak poza tym to nie mam żadnych do, do tego uwag. Bardzo fajna rzecz, na pewno do tego wrócę. Kupiłam sobie też takie kapsułki na jesieni, jak się obawiałam i wszyscy chodzili zakatarzeni. Takie kapsułki z Aroma Caps to się chyba nazywało, nie pamiętam teraz dokładnie, bo to było w, w tamtym roku i polecałam też moim znajomym, wam chyba nie pokazywałam nigdy. I też zjadłam całe opakowanie, w sensie według tam zaleceń i rzeczywiście miałam poczucie, że to mega mi pomogło, także teraz może o, tam, na tamtych kapsułkach nie wiem, czy było napisane, że można z nasennymi, czy nie można, ale to sobie jeszcze sprawdzę. Bardzo polecam, uważam, że to jest super produkt i przy okazji jeszcze wygląda fancy, jest ładny słoik, słoik zostawiam, bo będę w tym przechowywać jakieś inne rzeczy pewnie w przyszłości. Dalej mamy mieszankę ziołową wspierającą zdrową skórę z Olini. Czy to wspiera zdrową skórę? Nie mam pojęcia, bo tego nie stosuję regularnie, tylko to piję jako herbatkę, jak mam ochotę po prostu na ten konkretny smak. Powiem tak, to ma bardzo dużo, no tutaj możecie sobie zobaczyć, bo tego jeszcze nie wykończyłam, jestem w połowie mniej więcej tego opakowania. Po pierwsze ona, dla mnie ona pachnie jak takie, jak robiłam kiedyś domowe kremy do ciała na przykład i one były z nagietkiem, z rumiankiem i one miały taki właśnie zapach, który mi się ko- kojarzył z tym kojeniem skóry, to właśnie dla mnie ta Dla mnie ten, ten, te napary mają taki zapach, taki właśnie bardzo łagodny i przyjemny i, i kojarzy mi się z tym ukojeniem. To jest też rzecz, którą po, no powiedzmy tam zieloną herbatę teraz piję raczej rano, jeśli y, zabieram się za jakieś takie, y, że wiem, że będę chciała pójść wcześniej spać czy cokolwiek, to od czternastej już nie piję y, zwykłej herbaty, tylko właśnie jakieś mieszanki. To, to jest ta rzecz, którą bardzo lubię. Y, tak jak mówię, z tym wspieraniem zdrowego zdrowej skóry i tak dalej nie jestem w stanie teraz w żaden sposób Wam realistycznie ocenić, bo nie piję tego jakoś regularnie, tylko jak mam po prostu na to ochotę. Bardzo mi pasuje smak do tego stopnia, że czasami to w ogóle zaparzę cały dzban, taki o wiecie, mam ten, to jest Hario, ogólnie do zaparzania kawy przelewowej, ale ja nie mam dzbanka do herbaty teraz, bo nie mamy miejsca, więc po prostu w nim parzę herbatę. To czasami sobie zrobię po prostu cały dzbanek i wypijam w ciągu dnia na przykład z miodem gryczanym i to już jest w ogóle... W ogóle sporo rzeczy z Olini ostatnio też kupiłam takich ciekawych, które mi bardzo siadły i między innymi właśnie ta herbata. Tu mam rzecz, którą muszę sprawdzić przed publikacją tego filmu. To się nazywa Winter Night Tea, ale jak widzicie, tak wygląda. To nie jest absolutnie od tego puszka. Nie wiem, z czego ja to wycięłam. Czy to było w ogóle w saszetce, czy to było w jakimś kartoniku, nie wiem, ale znajdę, wam napiszę na dole. To jest jedyna herbata, która jest rzeczywiście herbatą i ja jakiś mam od ostatniego, nie wiem, od roku może, trochę mam wstręt do herbaty czarnej aromatyzowanej, bo wszystkie mi pachną perfumami, oprócz tego. To jest O matko, mm, tak jak oni to nazwali Winter Night Tea, to właśnie to tak mi pachnie jak, jak taki zimny wieczór, a właściwie jak ten moment, jak wracasz ze spaceru z psem tego mroźnego wieczora i po prostu wiesz, że ktoś ci w domu zaparzył herbaty i ona jest ciepła i pachnąca. Tu jest właśnie cudowna mieszanka y, takich wszystkich zapachów, które się kojarzą z zimą. Uwielbiam absolutnie. Nie pamiętam dokładnie, co tutaj było. Wydaje mi się, że tu mogą być goździki i cynamon, ale nie dam sobie urwać niczego, bo nie pamiętam do końca. Ale jestem, no dobra, jestem przekonana, że to są goździki i cynamon na bank. Kocham, absolutnie kocham. Też regularnie piję tą herbatę z dodatkiem mleka, jak mam ochotę na bawarkę i to jest też takie moje top top. No tylko ona już nie za bardzo na wieczór, ona już teraz dla mnie tak w ciągu dnia. Ale jak nie macie problemu z normalną herbatą, w sensie nie, nie potrzebujecie ograniczać, to, to wtedy super. I dalej mam ostatnią sztukę, zostawiłam sobie taką już, wiecie, ostatnią, ostatniutką, pójdę jej gdzieś szukać znowu, dostałam ją kiedyś, yy, zakochałam się w tej herbacie, jak w tamtym roku byłam yy, u Magi na Hatik, pozdrawiam serdecznie, w odwiedzinach i tam właśnie yy, odkryłam tą herbatę. To jest w ogóle sztuka jeszcze z wtedy, potem sobie kupiłam jeszcze dwa inne opakowania i wypiłam całe, a ta jedna mi została w takim travel opakowaniu. I to jest w ogóle herbatka Tekkanne. Ja bardzo długo nie piłam tej herbaty, jakoś nie wiem, tak mi się kojarzyła z testami, tylko chyba gdzieś z testerami w centrach handlowych, jakoś nie wiem, omijałam. Ta konkretna nazywa się Karibische Mango, a myślę, że to może być po prostu niemiecka nazwa, jakieś karaibskie mango. I to jest herbatka, która smakuje, jakbym piła deser. Nie trzeba tego dosładzać, jeżeli lubicie słodką. Ja wolę gorzką akurat, ale to jest taka, że jak mam ochotę na coś słodkiego, to zaspokaja to, to, to moje pragnienie. Bardzo przyjemna, lekka w smaku, nie pachnie jak perfumy, nie pachnie jak takie coś, co miało być mangiem, tylko pachnie jak mango. Bardzo, bardzo lubię. No i polecam, jeżeli szukacie czegoś takiego lekkiego i świeżego. Parzona na zimno też rewelacyjna. Na pewno będę wracać do tego, do tego smaku. I myślę, że zaraz sobie w ogóle zaparzę tamtą i żeby pamiętać, zostawię papierek na lodówce, żeby kupić kolejne opakowanie. I na sam koniec mam wielki powrót, który zdążyłam cały wypić w ciągu tygodnia przed nagraniem tego odcinku, odcinka, przepraszam. Jak ktoś oglądał dawno temu, nie wiem, z pięć lat temu, to pewnie się zdążyliście zorientować, że ja miałam obsesję na punkcie tej herbaty. Rooibos Coconut Ginger z firmy Theministeriet. The Ministeriat? Albo może to się czyta nie po angielsku, tylko jakoś inaczej. Yy, szczerze mówiąc, nie chciało mi się sprawdzić. Numer siedemset trzydzieści. Ja kupiłam tą herbatę, w, no tak jak mówię, parę lat temu na Coffee Desku i dalej ona jest dostępna. I ja ten produkt kocham. Yy, Rooibos, kokos, imbir, cynamon, nie mam pytań. Dużo osób mi mówi, że ona im właśnie smakuje bardzo tak chemicznie, sztucznie, takim plastikowym kokosem czy coś. Ja nie mam absolutnie tego wrażenia. Ona mi się kojarzy z delikatnym, łagodnym smakiem takiego właśnie jesienno-zimowego popołudnia. Uwielbiam i tak jak mówię, tak jak, nie wiem, nie pamiętam ile tutaj było gramów, sto gramów, to wydaje mi się, że ja to wypiłam w, w około tydzień, nie? To waliłam jedno po drugim, dzbanek za dzbankiem, nie? Były takie trzy dni, jak to przyszło, że trzy dni piłam tylko cały czas to samo, także to jest chyba jasna i klarowna informacja o tym, że kocham ten napój, drodzy Państwo. Jak macie jakieś herbaty do polecenia, to piszcie koniecznie w komentarzach, bo jakby wszyscy wiemy, że ja do tego filmu będę wracać przy kolejnych zakupach, a już mi się tam pomału kończy. Osiągnęłam ten stan, że mam około dwudziestu herbat w domu max. Nie mam więcej, to jest super, bo mieszczę się na jednej półce, a wcześniej to już była naprawdę przesada, taka aż zbyt gruba, bo moi wszyscy przyjaciele i znajomi wiedzieli, że ja kiedyś nie mogłam jeść słodyczy, więc nie kupowali mi słodyczy, tylko przywozili mi zawsze herbaty jakieś przeróżne, y, dziwne z różnych miejsc i był taki moment, że herbaty miałam więcej niż czegokolwiek innego w domu. Teraz mam ograniczone, ale za to wybieram takie, wiecie, które akurat mi super leżą. Mam nadzieję, że przyjemnie spędziliśmy dzisiaj czas. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!